Hello, pora zacząć nowego vloga. Ja go zaczynam z mojego <laughs> stołeczka, a tu mam obok siebie, nie wiem, czy będzie widać, pranie do zrobienia. Dzisiejszy vlog to będzie sprzątanie. Sprzątanie nie przed świętami, jakoś tak wypada, że święta, po prostu mam taki po prostu bajzel w domu, że dzisiaj sprzątam. Dzisiaj jest czwartek, jutro będę się chciała tam do warsztatów ogarnąć, przygotować, trochę rzeczy pozałatwiać. Także tak to będzie wyglądało. Także ja się zabieram za nastawienie prania i potem będziemy ogarniać się, więc jak ktoś potrzebuje jakiegoś pomocy, motywacji przy ogarnianiu, to polecam. A potem wam jeszcze opowiem kilka fajnych rzeczy, bo kilka fajnych spraw mam wam do opowiedzenia, takich, które się będą działy gdzieś tam po nowym roku i w ogóle. Pomyślałam sobie, że pokażę wam od razu kilka takich rzeczy, których używam do sprzątania, które mi ułatwiają też sprzątanie, bo to nie jest moja ulubiona czynność. Po pierwsze to są takie ściereczki, one się jakoś nazywają, wiecie, tam magiczne ściereczki czy cokolwiek. Znajdziecie je teraz wszędzie, one są bardzo popularne. Używacie je bez środków chemicznych, bez wody, także ta jest do mycia okien i powierzchni takich szklanych. A ta jest taka specjalna do mebli, do czyszczenia sprzętu elektronicznego, więc ta też jest tak lekko nasączona wodą. Ja nią po prostu będę myła meble kuchenne, dlatego że moje szafki są pomalowane, więc ja będę czyściła w ten sposób. I jeszcze jedna najlepsza rzecz na świecie, czyli po prostu miska, zwykła miska na pranie, w której ja zbieram sobie po prostu wszystkie rzeczy, które muszę gdzieś tam powynosić po pokojach. Wszystko daję do miski i potem to roznoszę. Także <clears throat> ja się biorę za dalsze mycie kuchni.
Whatever God you believe in, or think there's nothing up there. Whatever signs on your bumper, we're all breathing the same air.
Uff, to nie jest dobre ustawienie. Cezar, czekaj. O, chodź, pudełko weźmiemy. Weźmiemy pudełko? Tak? Dobra, panie Cezarze. Czekaj, weźmiemy pudełko. Jestem. Stoicie na pudełku tym razem. Wczoraj stałyście na książkach, dzisiaj stoicie na pudełku. Bo muszę zainwestować w jakiś lepszy mini statyw.
Mówiłam Wam, że pogadamy sobie chwilę dzisiaj i pogadamy sobie. Chodzą mi po głowie, dojrzewają we mnie pewne rzeczy i mogę się z Wami tym tak powolutku już zacząć dzielić. Będzie trochę zmian w Po taniości. Słucham, kochanie. Jeżeli chodzi o rozwój i o kierunek, w którym będzie szło Po taniości w kolejnym roku, żebyście po prostu mogli sobie zadecydować, czy chcecie ze mną zostać, czy też uznacie, że to nie jest coś dla Was. Więc Po taniości w przyszłym roku będzie się skupiało dużo bardziej na psychologii wydawania i posiadania pieniędzy. To jest coś, co mnie ogromnie interesuje. To jest coś, co uważam leży absolutnie o podłoża naszych, tak jakby naszego, tym jak my zarządzamy pieniędzmi, bo pieniądze same w sobie są całkowicie neutralne, ale to jak my po prostu je wydajemy, tutaj w grę wchodzą nasze historie rodzinne, nasze przekonania, to jak my w jakim społeczeństwie żyjemy, w jakim jesteśmy kręgu naszych znajomych, naszej rodziny. To jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciekawe, jak my wydajemy pieniądze. To jest coś, czym ja się bardzo mocno interesuję. Chciałabym też prowadzić, o tym będę Was informowała gdzieś tam wcześniej, takie sesje 1 na 1, jeżeli ktoś chciałby ze mną przepracować swoje problemy finansowe. Nie żadne tam rzeczy kredytowe, bo ja nie jestem doradcą finansowym, ale takie rzeczy właśnie o przekonaniach o pieniądzach i tego typu rzeczy. Ja osobiście, jeżeli chodzi o to, o moje kwalifikacje i kompetencje, to też się uczę. Umówiłam się teraz z osobą, która trenuje właśnie, zajmuje się, jest psychologiem i zajmuje się zawodowo właśnie tematem właśnie takiego coachingu kryzysowego i w ogóle ludzi w kryzysie i pracą z przekonaniami. Też to umówiłam się i będziemy po prostu robiły sobie takie sesje 1 na 1, gdzie ona będzie mnie uczyła tych wszystkich takich praktyk i będzie po prostu mi pokazywała też inne, bo ja już trochę tych praktyk znam. Niektóre sama sobie wymyśliłam, a potem się okazało, że one są takie legitne, <laughs> więc wiem po prostu, że to jest coś, co bym chciała robić. Jeżeli chodzi o tematykę budżetu domowego, absolutnie z tym, tą tematykę ja zaczęłam swój kanał Po taniości i ta tematyka, ja czuję po prostu, że ja wyczerpałam ten temat. Ja nic Wam innego nie powiem, oprócz tego, co już jest na kanale. Dla mnie powtarzanie znowu tego samego to jest po prostu taka strata mojego czasu i waszego, bo nic się w tym momencie nie zmienia. Ja korzystam od kiedy? Od roku wydałam workbooka, wcześniej 2 lata, od 3 lat korzystam z moich metod budżetu domowego i one naprawdę działają, tylko trzeba po prostu dać temu wszystkiemu czas. Zmiana wymaga czasu. Te metody są o tyle właśnie fajne, ja to uwielbiam, że one pokazują w taki bardzo prosty sposób, działając z tym, co się już ma, na przykład tą metodę drobniaków, że drobniaki mają moc. Do mnie naprawdę mnóstwo dziewczyn napisało, ja sama też tak właśnie zaczynałam, że zobaczyły w końcu, że mają tą kasę u siebie w budżecie. I ten pierwszy mały kroczek prowadzi do kolejnego małego kroczku i prowadzi do kolejnego małego kroczku. Także to jest super i to jest coś, co ja właśnie będę się chciała skupić. Tak chciałam po prostu z wami pogadać, zapytać się, czy to jest coś, co by was też interesowało. Bo dla mnie miesiąc taki, ten grudzień generalnie to jest taki właśnie miesiąc refleksji. Ostatnie 3 lata to było naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo się wydarzyło. Bardzo dużo się wydarzyło, bo 3 lata temu w styczniu, no ja podjęłam te decyzje takie hardkorowe, jeżeli chodzi o moje życie i które doprowadziły do bardzo wielu innych decyzji. I uświadomiłam sobie też dzisiaj, właśnie jak z Kasią rozmawiałam, bo miałyśmy taką rozmowę pierwszą naszą, uświadomiłam sobie też, że bardzo dobrze mi jest znane to uczucie, takiego uczucia, takiego zapętlenia, takiego uczucia po prostu pozostawania takiego jak ptak w klatce, że po prostu nie mam możliwości ruchu, takiego uczucia, że po prostu ja nie widzę innych wyjść, że ja widzę tylko jedno wyjście, ja po prostu mam taką zaburzoną percepcję, że widzę po prostu tylko tak, a nie widzę nic, co jest wokoło. Wiem, jak to jest, jak się człowiek czuje, że po prostu nie ma wyjścia, że jest taki no po prostu przywalony tym wszystkim. Ja pamiętam to uczucie, jak po prostu jak mnie całe ramiona bolały. Jak po prostu jakby człowiek nosił cały ciężar świata na swoich barkach. I wiem też, jak jest dobrze, jak ten ciężar się po prostu z siebie zdejmie. I ponieważ ja tą drogę przeszłam, ja przeszłam tutaj studia, zrobiłam sobie te szkockie i te studia szkockie mnie nauczyły, bo oni tak uczą, tak? Tego, że pacjent jest w centrum. Pacjent nie jest taką jednostką, że to jest tylko pacjent w szpitalu. My tutaj na pacjenta, jak mamy pacjenta, my patrzymy na jego całe otoczenie, na całe jego życie, to czym on się zajmował wcześniej, jakie ma wsparcie od rodziny, jakich będzie potrzebował wsparcia od tutaj socjalu, jakiego będzie wsparcia potrzebował od fizjoterapeutów, od tam wiecie, takich tych rzeczy do domu, które muszą mu dać, jakich musi mieć specjalistów innych. To jest wszystko, mi to pomaga w ten sposób, że ja po prostu jak ja sobie patrzę na kogoś, z kim ja rozmawiam, ja widzę ten cały obrazek i pomaga mi to, że ja umiem te kropki połączyć i umiem się postawić, bo ja sama w tych sytuacjach byłam. Byłam w tych sytuacjach i wiem po prostu, jak się wtedy człowiek czuje. I przeszłam też ten proces i wiem, jakie on ma też pułapki. Bo taką na przykład ogromną pułapką jest to, że kiedy my zaczynamy pracować na przykład ze swoimi przekonaniami, to jest taki moment takiego po prostu czujemy się takie oklapłe, że takie Boże, jedyne, co ja po prostu, co ja mam z tym zrobić? Ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić. I wtedy ja mam takie narzędzia właśnie, które pomagają wznieść tą swoją pewność siebie, znaleźć te swoje zasoby. Będziemy z Kasią pracowały nad takim tematem Na przykład, kiedy twoje otoczenie nie jest wspierające dla ciebie, bo to jest bardzo ważne, żeby otoczenie wspierało w zmianie, a nie zawsze tak jest. Czasami jest tak, że po prostu my czujemy tą zmianę, a nasze otoczenie jest po prostu w kontrze i mówi, no nie, ja ci nie pozwalam, bo ta osoba, na przykład z którą my jesteśmy, czy to jest nasz partner, czy nasza jakaś najbliższa rodzina, nie chce tej zmiany, nie jest na nią gotowa i wtedy to my musimy w sobie znaleźć podwójne pokłady siły, żeby tą zmianę przeprowadzić i wtedy też się zastanowić, czy ja chcę w tym zostać, <clears throat> czy ja jestem na to gotowa, czy ja po prostu mam tą siłę i ja chcę znaleźć sobie nową swoją po prostu, swoją taką małą siatkę społeczną. Więc to są bardzo ciekawe rzeczy i to doświadczenie właśnie, które ja mam i które ja mam ze szpitala, które mam tutaj w ogóle z takiego właśnie życia, wiecie, na emigracji, to jest coś bardzo, bardzo cennego. Nagadałam się. Mam nadzieję, że to, co powiedziałam, ma sens, bo ja nigdy nie wiem, jak po prostu luźny strumień świadomości płynie. Ale tak, i nie mogę się już doczekać, mamy warsztaty w sobotę i naprawdę będzie czad i będzie fajnie, także kolejny rok zapowiada się naprawdę super. Także tak jak powiedziałam, będzie więcej, będę wprowadzała taką usługę 1 na 1, będzie można ze mną po prostu sobie robić spotkania, gdzie można właśnie obgadać swoje rzeczy i będzie też więcej warsztatów. I tak jak powiedziałam, jeżeli chodzi o budżet, ja robię dokładnie to samo przez ostatnie 3 lata i to po prostu weszło mi w krew, weszło w nawyk i to działa. Po prostu mamy na początku mało pieniędzy albo musimy po prostu się przyzwyczaić do tego i potem tych pieniędzy powoli, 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 powoli jest więcej. I po prostu to jest tak, bo my się uczymy nimi zarządzać, uczymy się tego, co jest nam potrzebne, a co jest nam niepotrzebne, uczymy się tego, co jest zachcianką, a co jest potrzebą, uczymy się tego, czy swojej wartości, że my jesteśmy warci tego, żeby nie wydawać każdego grosza do ostatniego, aż jesteśmy po prostu na zerze, tylko jesteśmy warci tego, żeby mieć te pieniądze odłożone na koncie.
Mówiłam, że cała będzie miska rzeczy do wyniesienia na górę. Mówiłam. Ogarnęłam tutaj ten schowek, bo tutaj zawsze się robi po prostu jeden wielki syf. Także to moja szafka z Amazona, to są z Dunelma. Takie kosze, one są takie, no, nie wiem, jak to się nazywa materiał, takie materiałowe są dosyć miękkie. Tutaj buty, tutaj to, tam, jak zawsze u mnie przy sprzątaniu, charity shop. Zawsze mi się wydaje, że już się pozbyłam tych rzeczy, już to nic nie będę robiła, ale jednak.
Ogarnęłam tą półeczkę. Ktoś się kiedyś pytał, czy ja się żegnam z domem. Nie, ona się po prostu przekrzywia, jak wchodzę do domu. Ona się po prostu przekrzywia i... <clears throat> Ona się po prostu przekrzywia, hello. Ona się po prostu przekrzywia i ja ją poprawiałam. Na górze są maski, na dole są produkty do włosów, spray, no bo dziewczyny, wiecie, muszą się spraynąć. A to wychodzi na górę i stąd kilka kurtek wzięłam też. Tak, Cezar? Idziemy na górę to zanieść, a potem idziemy po Izę. Tak jest, bo ona już wraca do domu. Tak, Kundziuś, tak. Do domciu Iza już wróci, no. By się przydało ze szkoły odebrać, nie? No, przydałoby się. No.
Hello. <laughs> Ja jestem już... <clears throat> Ja już po ćwiczeniach. Poćwiczyłam sobie z rana z Ewą. Potem jedziemy za chwilę do banku. Zakładamy sobie wspólne konto z Krzysiem w końcu. A potem plan mam taki, żeby sprawdzić wszystkie technikalia do warsztatów. Więc wiem, że dużo gadam o warsztatach, ale to jest po prostu mój temat przewodni w dzisiejszych dniach. Także ten temat się gdzieś tam przewija. I tyle, spotkamy się potem. Powiem Wam, jak było w banku, bo też chcemy w banku się dopytać. Chcemy dzieciakom konta pozakładać, ponieważ dzieciaki mają kieszonkowe i kieszonkowe im dajemy tak do ręki albo coś kupujemy, jak oni tam chcą, żeby im coś kupić. A chcemy im po prostu założyć konta bankowe, żeby im przelewać ich pieniądze, bo bardzo często sobie oszczędzają na jakieś tam rzeczy i tak jakoś bezpiecznie jest, jak mają na koncie, a nie gdzieś tam w pokoju w skarbonce. Więc to jest mój plan. Idę włosy wysuszyć i może nawet trochę makijaża strzelę. Mieliśmy dzisiaj malutką stłuczkę na parkingu. My cofaliśmy, kobiecina cofała. Znaczy ja nie cofałam, Krzyś cofał. <laughs>
Tak, wszystko moja wina.
Nie, mi się wydaje, że ja odsłuchiwałam coś na Instagramie i cię rozproszyłam.
Nie, to jest taka sytuacja, że no, my oboje cofaliśmy, a że to było pod prostym kątem, to my kobiety nie widzieliśmy, kobieta nas nie widziała i tyle.
No.
Up right here together, all singing the same songs.
Ale to jest...
If your holiday is a holy day or just a needed pause, may the love in you tingle and the walls around you fall. May your best self lead the tango. May you see the Good in all. May the season wrap its arms around you, heal you fresh and new. May you feel.
Jak zwykle, nazbierało mi się. Pierwsza rzecz to byliśmy w banku, a przed bankiem była mała stłuczka, o której powiedziałam trochę wcześniej.
Mhm.
Nic tak naprawdę się nie stało, to tylko drzwi, ale to, o czym rozmawialiśmy potem, to było świetne, bo doszliśmy do takich wniosków, co ja wiem też, że fundusze celowe i generalnie fundusze mieć na różne takie perypetie życiowe to jest złoto.
No dokładnie.
Tak.
Nigdy nie wiadomo, co się stanie.
U nas ostatnie kilka dni to jest tak. Iza wczoraj przyszła do domu i mówi, że mamo, ja mam urodziny koleżanki. No to wiecie, muszę sięgać do portfela, kupić tej dziewczynce jakiś prezent. Czarka urodziny, potem wcześniej Ali urodziny były.
Czarek na łyżwy.
Czarek na łyżwy dzisiaj jedzie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, o której chciałam wam opowiedzieć, to jest to, że zaczynamy szukać nieruchomości pod inwestycje i zaczynamy się za tym tematem w ogóle rozglądać. Byliśmy dzisiaj w banku, byliśmy po inną rzecz, bo zakładaliśmy sobie wspólne konto i zakładamy też dzieciakom konta, bo o to też jest często są jakieś pytania, czy dzieci mają, jak u nas z dziećmi z pieniędzmi. Ja nakręciłam kiedyś takie wideo, dzieciaki mają kieszonkowe swoje i w ogóle, ale teraz będą miały też, bo już są w tym wieku, że mogą, będą miały swoje konta w banku. Ale przy okazji tej wizyty pytaliśmy się też o hipotekę pod nieruchomość, pod wynajem krótkoterminowy, więc taki turystyczno-rekreacyjny. Więc powiem wam, <laughs> że ja się strasznie tym cieszę, że w ogóle to na razie są tylko takie plany i rozpytywania się, to nie jest jeszcze w takiej fazie jakiejś tam robienia czy czegokolwiek, ale cieszę się, bo kilka lat temu to w ogóle by było gdzieś tam, o fajnie by było i na tym by się skończyła cała dyskusja.
To znaczy, my też oboje podchodzimy do jednej rzeczy, że w tej chwili nie mamy pieniędzy na kupno. Ale może nic nie kosztuje nas, żeby pójść dowiedzieć się, jakie fundusze nam są potrzebne, jakie przepisy nas obowiązują, jakie ubezpieczenia, takie rzeczy. W tym momencie wiemy, gdzie my musimy być z tą sytuacją, a nie gdybamy tak losowo.
No jest to gdzieś tam w fazie planów i nic nie kosztuje pójść się dopytać, a my dzisiaj pokażę wam też mój obiad, bo nie pokazywałam bardzo dawno wam już, co gotuję. Jakoś w tych vlogmasach tak to umyka. Dzisiaj, ponieważ byliśmy na zakupach, wyleciało mi całkowicie z głowy, żeby nawet wyjąć mięso z zamrażarki i mówię, dobra, kupię szybko już takie. <laughs> To nie jest dobry deal i nie polecam tak kupować. To nie jest dobry deal i nie polecam tak kupować, ale wam pokażę. To jest takie mięso pokrojone już.
Ono jest... Ja nie lubię tego mięsa kupować, bo ono jest już pokrojone, jest droższe i też tak, wiecie... Wolę jednak pierś z kurczaka, to wychodzi dużo taniej. I do tego będzie <laughs> pasta, taki po prostu sos gotowy ze słoika. Kiedyś na tych sosach generalnie jechałam i bardzo dużo ich kupowałam. Potem na bardzo długi czas przestałam, a dzisiaj po prostu nie wyrabiam na zakrętach w tym tygodniu. Grudzień <laughs> po prostu mnie przytłoczył wszystkim, co się teraz dzieje i obiady w tym miesiącu po prostu zeszły na dalszy plan i jest cokolwiek, żeby po prostu było coś ciepłego do zjedzenia. I czasem po prostu tak bywa. Nie mam z tego powodu wyrzutów sumienia. Wiem, że to jest taki okres i wiem, że po prostu będzie niedługo lepiej. I tyle.
Heal you fresh and new.
I to nie jest coś, co mi spędza sen <laughs> z powiek.
May you feel the love of this warmest wish for you. I know this year was a wild card, but we powered through strong. We made it through to December. Soon a brand new year will dawn. We'll keep on leaning on each other through the fights and sweet wins. We can blaze a path together, make a good world to live in. May the love in your tingle and the
Miałam wam wczoraj pokazać mój koszyczek, w którym się zaczynało po taniości. Tak, to jest ten koszyczek. Tutaj było po prostu wszystko. To jest taki zwykły koszyk. Tutaj po prostu miałam zeszyt. Tutaj miałam zawsze laptopa, sobie brałam w to. Długopisy, jakieś cienkopisy, zeszyt, laptop. Te baterie tutaj też były zawsze. Jakieś tam małe statywy, tego typu rzeczy. I z takiego małego koszyczka <laughs> zrobiło się takie centrum dowodzenia. Także no działo się przez ostatni rok bardzo, bardzo dużo, a ostatnie 3 lata to już w ogóle mnóstwo rzeczy się zmieniło. Skończyłam właśnie warsztaty, głos mi wysiada, 2,5 godziny gadania, ale wszystko poszło w porządku, wszyscy dostali linki <laughs> do warsztatów, bo inaczej być nie mogło, żeby nie było jakichś problemów technicznych, ale też wszystko działało.
Działało wszystko super, także jestem mega zadowolona. Dziewczyny, mam nadzieję, <laughs> też są zadowolone z warsztatów. To tam wiecie, opinie będę potem zbierać <clears throat> i będę się dowiadywać. Jak słyszycie, mój głos wysiada, także ja nagrywam tą wstawkę tylko po to, żeby się pożegnać w tym vlogmasie. I widzimy się znowu za kilka dni. Teraz vlogmasów nie będzie pewnie przez około, dopiero w przyszłym tygodniu, gdzieś w połowie, może pod koniec przyszłego tygodnia pojawi się vlogmas, dlatego że ja dzisiaj mam warsztat, miałam warsztat dzisiaj, odpoczywam, a potem idę na 3 nocki, także widzimy się w kolejnym tygodniu. No, pa, pa, pa. Mam nadzieję, że Wam się vlogmas dzisiejszy podobał i dawajcie znać w komentarzach.
New. May you feel the love of this warmest wish for you. May you feel the love of this warmest wish for you.